Musimy przepalić jak najwięcej szkła.
Smolax, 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 smolax.
Potrzeba jest pe- O nie. Co jest, Emilia?
Chcę wielki dom, za domem kort.
Tak? I co jeszcze?
Tak ogólnie to pomyślałam sobie, że powinniśmy powiększyć ten dom.
No. No ale co ci nasz dom nie starcza? Przecież jest wystarczający. Jest kominek, jest krzesełko przy kominku.
No jest za malutki. Jest za malutki.
O, jeszcze czekaj, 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 bo nie ma krzesełka dla ciebie.
Trzeba...
Ja już ci tutaj znajdę gdzieś, o.
Ale nie, ten jest za mały. Zobacz, kurde, śpimy w magazynie, widzisz to?
Jak w magazynie? To nie jest magazyn, to jest sypialnia, magazyn, kominko, salon.
No, dlatego potrzebujemy większego domu, żeby sobie zrobić miejsce, gdzie możemy spać, jakiś salonik.
Ale, ale jest, patrz, o, tutaj masz jadalnię z kuchnią.
Nie, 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 chodź na dwór, chodź na dwór, chodź na dwór, chodź na dwór, chodź na dwór.
Nawet lodówka jest w tym miejscu.
Potrzebujemy z tej strony powiększyć nasz dom.
Ale to co ty myślisz, że my go rozszerzymy tako?
No, tak myślałam, że może by go z tej strony tak przeciągnąć dalej albo coś.
Ale to wtedy będzie taki rozciągnięty, jak wszystkie takie bite rzeczy.
No to trzeba ten zburzyć i zbudować nowy.
Oj. Mam zburzyć swój dom? Nie, totalnie to mi się nie podoba, to jest coś nie tak. Hej, cześć, witajcie widzowie, z tej strony Smolax, jest ze mną Emisiowa, moja dziewczyna.
Hejka, hejka, dzień dobry.
Ej, w ogóle ten, wrzuciłem poprzedni odcinek i trzeci komentarz to był zapytaj ją o chodzenie. Ja miałem takie, przecież piszę, że to jest moja dziewczyna, a ktoś mi pisze, że zapytał ciebie o chodzenie.
O, my chodzimy.
Dla mnie to było takie...
Ej, miałeś pochować świnkę. Ona tu jest cały czas.
A, no dobrze, widzowie, jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, gdzie sterowałem Emisiową, to niestety świnka Smolax, którą mieliśmy nazwać Różyczka, bo widziałem, że wam też się podobała ta nazwa, niestety umarła.
No to musimy nową wziąć.
Dlatego dzisiaj ją pochowamy. Potrzebuję jeszcze jakiejś tabliczki. Gdzie ją możemy pochować?
No tutaj za domkiem.
Dobra, za domkiem, w tym oto miejscu.
Przy wodzie tu. No dobra.
Żegnaj świnko. Tutaj włóżmy skrzynkę, włóżmy tutaj mięsko, zakopmy.
Żegnaj.
I napiszmy, tu spoczywa świnka Różyczka. Teraz sekunda ciszy. Już.
I też sobie pomyślałam ogólnie, bo mówiliśmy o tej kopule, co nie?
<laughs> No tak.
Ale tutaj wydaje mi się jest trochę za dużo miejsca, za, znaczy za mało <laughs> miejsca tutaj jest, o. Można by dobudówkę jakoś do domu zrobić, a kopułę zrobić gdzie, gdzie, gdzie? Zgadnij, zgadnij.
Gdzie? No gdzie? No oj, przepraszam.
Na wodzie, na wodzie, tutaj na wodzie moglibyśmy ją zrobić.
<gasps> Oj, jakby się zrobili taką tutaj kopułę, no faktycznie.
Taką jak mówiliśmy, że tam by było to drzewo wielkie takie i w ogóle i można by ją na wodzie zrobić.
No. Dobra, widzowie, pięćset łapek w górę, robimy kopułę na wodzie, gdzie będzie właśnie taki roślinny cały teren nasz. I w ogóle nie udało wam się wbić łapek pod poprzednim odcinkiem, gdzie miałem Emilię zaprosić na randkę. Dlatego jeszcze daję wam drugą szansę. siedemset pięćdziesiąt łapek w górę. Zabieram Emilię na randkę. Taką fajną, y, superową, romantyczną.
Mm. No dobra.
<laughs>
<laughs> No to musimy to jakoś rozwiązać. W ogóle co tutaj śnieg robi? Halo, co to ma być śnieg? Znaczy ja wiem, że już jest, że już są święta i jest zima i w ogóle, ale...
Dopiero jest drugiego grudnia, o czym ty mówisz?
No ale już, wiesz, ludzie to już, dla ludzi to już jak święta są.
Co ty gadasz w ogóle? A poza tym w ogóle dzisiaj, ja oglądałem ten odcinek Luferka z wykrywaczem kłamstw i dzisiaj postanowiłem, że ustawimy ten wykrywacz kłamstw i weźmiemy Luferka do odpowiadania, żeby on się tak samo poczuł, tak jak ty, oszukany.
<gasps> To...
No bo ja widziałem, że tam wszystko było ustawione.
Tylko jak to zrobić?
Ja mam na to bardzo prosty sposób. Wiesz, jak to zrobimy? Ty tam po prostu wejdziesz do środka.
Jak? <gasps> Dobra, możemy tak zrobić.
I będziesz... Wyjdziesz tutaj z ty... Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzieś tutaj trzeba znaleźć jakieś wejście właśnie.
Tylko, tylko tam trzeba było na tych lampionach zrobić przyciski chyba, nie?
Tu.
Że mogła klikać.
No to zrobimy, zrobimy, patrz. Tutaj będzie jeden przycisk i będzie drugi przycisk, tylko tak, jak to zrobić?
A mogę to zniszczyć, ten blok?
Jaki blok?
To, to drewno tutaj.
Zmniejsz.
Żebym mogła przechodzić. O.
O, dobrze, bo teraz jest odłączone, tak?
Teraz, przez, teraz przestał działać mechanizm.
Czekaj, ale w ogóle przestał działać? Sprawdźmy, czy nie działa w żadną stronę, żeby nie było żadnego faila.
No właśnie, właśnie.
Nie działa, nie działa.
Nie działa?
O, zaświeciło się czerwone.
Czekaj, bo to chyba przez to, że rozwaliłam tą pochodnię.
A, to nie rozwalaj.
O. Dobra, to zróbmy teraz przy, przyciski.
Okej, dobra, drewniane przyciski z...
Albo ja, ja, ja pójdę zrobić.
Nie no, ja zrobię. No spokojnie.
Aha, no dobra, dobra.
Zrobimy drewniane przyciski i Emilia będzie oszukiwała wykrywacz kłamstw po to, żeby się zemścić na luferku. Bo teraz nie, to jest... To była gruba przesada, luferek, to co zrobiłeś.
No właśnie, te wszystkie wyniki, które tam były, były okłamane, no przecież wiadomo.
To sprawdźmy testowo. Daj mi te, zamknij, daj, daj, daj mi drewno.
No ale, bo zanim, zanim poczekaj, zanim zacznie, przecież dobrze wiesz, że cię bardzo kocham.
No ja wiem, że mnie kochasz, że ciebie też kocham.
Dobra, co mam ci dać?
Drewno. I patrz, ty teraz weź zadaj pytanie wykrywaczowi.
Mhm.
Nie, to ja ci muszę zadać pytanie. Czy kochasz luferka?
Nie. O! A, da, dobrze.
<laughs> Jak to dobrze?
Ej, ale musisz dać, znaczy, no, że powiedziałam, że nie, że dobrze.
A, bo nie.
O, dobra, zaraz będziemy po luferka, ale tak sobie pomyślałam, żeby tutaj właśnie trochę, masz łopatkę, bo ja nie mam w sumie.
Mam łopatę. No to tobie też możemy jakąś zrobić.
Y, że tutaj, no bo ja nie mam w sumie łopaty żadnej.
Czekaj, zaraz ci zrobimy. Chcesz żelazną, diamentową?
No diamentową w sumie. To ja może ze swoich zrobię, bo ja mam swoje tutaj.
Aha, no bogato. Tak? No to dobra, to możesz zrobić. A wy widzowie zostawcie w tym czasie subskrypcję na kanale, o właśnie w tym miejscu, bo wbijamy dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. W sumie to sto na przycisk, ale dziewięćdziesiąt najpierw to jest dobry cel. I ty chcesz rozkopać cały ten teren. Ja już tutaj zaczynam kopać.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze nie za...
Nie, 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 ja już kopię. Co ty myślisz, że ja tutaj będę czekać?
Czekaj, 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 czekaj.
Tutaj nie ma co marnować czasu. Każdy czas to pieniądz.
No dobra, dobra. O, tutaj myślałam, że właśnie te poziomy skopać właśnie po tym.
Ale to wszystko tutaj? Tutaj będzie taka płaska góra, czy co?
Nie, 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 nie.
No to, no to musisz mi wytłumaczyć, bo ja teraz nie wiem.
Tylko trochę, żeby tutaj się wyrównać z domem.
Rozumiem. Już tutaj niszczymy, rozwalamy.
Dobra.
Jezu, i znowu będę mieć pełno dirta w ekwipunku i w skrzynkach.
Okej.
Ja nie mogę.
A tak, o Jezu. Ten dirt to jest jakaś przesada po prostu.
Tak, i później ten, później wywalę tego dirta i okaże się, że będę go potrzebować.
<laughs> Dobra, czekaj. Tutaj jeszcze troszeczkę i tutaj zamiast tego kamienia to się da dirta.
No.
Y, rozkopiesz y, ten kamień?
Gdzie? Tutaj na ziemi, dobra.
No, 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 no. Tutaj na ziemi.
Już to robię, nic się nie martw, Emilka. Mam super szybki kill off. W ogóle mam dwudziesty ósmy level, zaraz będę mógł znowu coś sobie zenchantować.
Ja miałam dwudziesty chyba drugi, ale oczywiście luferek, yy, bo ja musiałam zginąć.
Ale to czemu musiałeś?
Znaczy nie musiałam, tylko zginęłam przez przypadek.
No właśnie.
Mm, ale nieważne jak.
A to jak to się stało?
Nieważne, nieważne.
Okej, okej.
Widzowie, widzowie, kryjcie mnie, nie mówcie mu nic, bo, bo, bo będzie lipa, jak się Smolax wszystkiego dowie.
Co? Ale o co chodzi?
Nie, nic, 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 zero problemu, nic się nie stało.
Ja będę musiał się przyjrzeć temu odcinkowi bardziej.
Nie, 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 wcale nie trzeba, nic się tam nie wydarzyło. Dobra, myślę, że to, y, tyle można by tutaj dobudować.
A no to dirt się nie zmarnuje jednak.
<laughs> No właśnie. O, tutaj, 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 tutaj. Żeby było gdzie ten dom postawić, no nie? Tylko musimy pomyśleć, jak to zrobimy. Może zrobimy jakiś odcinek na, na trybie kreatywnym i spróbujemy coś dobudować tutaj.
O, dobra, Emilia, to ile mają wbić łapek w górę po to, żebyśmy to zrobili na trybie kreatywnym?
siedemset łapek w górę.
siedemset łapek w górę to budujemy domek na trybie kreatywnym albo rozbudowujemy ten.
Tak, tak. No musimy coś, kurczę, wymyślić, bo naprawdę jest mało jak na dwie osoby, to nie wystarcza nam tutaj.
No i nie ma łazienki, to jest największy problem.
No właśnie.
Zawsze w domu musi być łazienka, tym bardziej u mnie. Kamil, wstawaj. Kamil, Kamil, Kamil!
Masz wyzwanie, obudź go.
Kamil!
On nie wstanie, ani grzyba. Oblej na niego wodę.
Właśnie idę to zrobić. Może to nagram?
Będziesz miał content dodatkowy.
Jezus Maria.
Śpisz? <laughs> Chodź, idziemy. Dobra, Emilka, to chodźmy zaprosić luferka tam, tam do tego wykrywacza.
Mhm.
Ty, albo nie, ja pójdę go zaprosić, a ty się...
Dobra, dobra, dobra. Tak, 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 ja już się tutaj schowam, ja już się schowam, już się schowam.
Ty się schowasz? Dobra, dobra, dobra. Lufer! Halo?
Halo?
Luferek! Pewnie jest w magazynie.
Halo?
Halo? Tu go nie ma.
Halo?
Uuu, szkło postawione. Halo?
Halo?
Dzień dobry. No gdzie ty jesteś? Skaczę przez okno. Luferek!
Halo, halo?
No hello!
Słyszę cię, ale nie wiem w którym kościele.
Halo, halo! Głuchy telefon, dzień dobry!
Czy jesteś w kopalni? Nie, tam cię nie ma.
Nie, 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 co tam Smolax?
<gasps> Widzę twój nick. O, Lufer! Wiesz, nagrywam odcinek, gdzie możesz przywitać go od razu, co nie?
O, siema, elo, dzień dobry.
Ej, chciałem cię zaprosić do, wiesz, bo ty nagrywałeś ten wykrywacz kłamstw i ja chciałem to samo nagrać z tobą teraz.
<gasps> Wykuru, o, ja chcę, ja chcę, ja chcę, powiem prawdę, wszystko prawdę i kurde, fajnie będzie.
Dobra, dobra, czyli będziesz mówił samą prawdę, tak?
Dobra.
Nie będziesz oszukiwał, tak?
No, no tak, no na tym polega, no, no a nie? No na tym polega, że wykrywacz kłamstw. Emilię zaprosiłem na odcinek i tak kłamała, czaisz to, stary?
No nie wiem, ona coś tam gadała, że musiała umrzeć, ale że nie mam się nic dowiedzieć i nie wiem, o co chodzi totalnie.
Ale tak kłamała, Boże, ja jej się pytam na przykład, czy kocha Smolaxa, a ona powiedziała, tak kocham i było dwa razy z rzędu, było nie, czaisz to?
Tak, mhm.
Dwa razy z rzędu.
Mhm, to ciekawe, no ciekawe.
Ja bym się grubo zastanowił nad waszym związkiem.
Tak, no dobra, no to chodź.
Ja bym się grubo zastanowił, no, no, no.
Chodź, chodź, ja ty dobrze zastanowię się, a teraz chodź sprawdzimy twój związek.
Ej, ale o co ci chodzi?
No nic, to tylko chcę, mówię, że nie masz miejsca w ekwipunku.
Mam.
Tam leży też drewno.
Mam. I co?
Chodź, sprawdzimy twój związek, jak to u ciebie wygląda i czy ty będziesz...
Ej, nie, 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 ja swojego związku sprawdzać nie będę, jak...
No dobra, no to, ale nie, będziesz, że na wszystko odpowiesz, no to co teraz mówisz? Teraz już kłamiesz, widzisz? Teraz to już jest pierwsze kłamstwo.
Eee, coś się prze... Eee, no naprawdę jednego zabrakło!
No nie można. No chodź, później to uzupełnisz.
Nie, nie, jedno drewno, jedno drewno, jedno drewno, jedno drewno. O, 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 i pa, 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 pa.
Chodź! Nie, czemu zabudowujesz basen?
No bo jest y, złym wspomnieniem, bo my wtedy dziewczyny, wiesz, jak traktowaliśmy.
No ale powiedziałeś, że później się go zmieni na normalny basen.
Ale to trzeba go zmienić w innym miejscu. Ja chcę aquapark, stary, wybudujemy wielkie.
Ta, aquapark. No chodź, aquapark, chodź, idziemy, idziemy.
Aquapark, aquapark. Ej, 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 ej.
Chodź do wykrywacza.
Dobra, idę.
Bo wykrywacz już się niecierpliwi pewnie i że musi na ciebie czekać.
I, i. Jak może się rzecz niecierpliwić?
No, a znaczy, no nie wiem, no po, ten, nie, nie wiem, o co chodzi.
Co ty gadasz?
No chodź, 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 chodź.
Co ty gadasz? Co ty gadasz?
Mam dla ciebie zestaw pytań, słuchaj. Na początek są pytania zawsze testowe.
Dobra, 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 dobra. Dobra.
Jakie były pytania z, y, testowe? Czy ten kwiatek jest czerwony?
No tak.
Okej. Czekaj, czekaj chwilę.
Ale co się dzieje?
<laughs> Emilia, on nie zdążył kliknąć.
Kłamstwo wyskoczyło.
Nie zdążył kliknąć.
O, o nie.
Musisz słuchać, czy on klika przecież. Tak to za szybko
Okej, okej, okej.
Znana.
kliknęłaś.
Dobra, przepraszam.
O tararara, ta, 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 ta.
Dobra, Lufer, chodź, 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 chodź. Czy ten kwiatek jest żółty?
No ja bym się zastanowił, bo słuchaj, wiesz, ja trochę mam daltonizm w głowie, ja bym tutaj zastanowił się, czy nie jest taki pomarańczowy.
No dobra, czy jest... Czy ten kwiatek jest żółto-pomarańczowy?
No tak pół na pół. No bardziej połowa pomarańczowego jest z tą stronę.
Aaaa! Czy ziemia jest zielona?
No nie, bo jest zielono-niebieska.
Gdzie ty widzisz tutaj niebieskie? Ciebie chyba coś porypało.
No ziemia ogólnie, no to, to jest planeta.
Nie, nie, nie. Czy to jest fioletowy kolor?
To jest bardziej różowy.
Nie wytrzymam. Boże święty, widzowie, z nim się nie da przeprowadzić testowych pytań nawet.
No o co ci py... Dobra, czy to jest żółte? Myślę, że nie. No i co?
Myślisz, że nie, prawda? Aha, no faktycznie, bo tu jest żółty.
No.
Dobra, uff. No to ostatnie pytanie testowe.
To nie jest żółte, tak.
Nie, nie, nie.
Ej! To się zacina.
Nie no, to po prostu długo myśli maszyna. No nie wiem, no coś ostatnio serwer chyba nam laguje.
Puk, puk. Ej, chyba zbugowaliśmy serwer tymi, tymi, tymi wysokimi.
Tymi wielkimi kurczakami, no.
Tak, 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 tylko nie ma familii.
Jezu, widzowie, jak nie widzieliście tych wielkich kurczaków, to teraz macie ten film w karcie. Był epicki. Więc tak, nie, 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 już pytania testowe mamy za sobą.
Żółto-pomarańczowy. Zielony. Żółto-pomarańczowo, zielony i lekko biały.
Nie, pytania testowe mamy za sobą. Teraz pora na pytania normalne. Pierwsze pytanie to jest, czy będziesz budował jeszcze większy dom w Minecrafcie?
Eee, nie wiem.
No co to ma być, nie wiem.
No nie wiem.
Na, na, na tą aktualną chwilę, no.
No tak i nie.
Jak i tak i nie.
No bo nie wiem.
Ale to, no, będziesz budował większy dom od tego?
Chyba nie lub chyba tak.
Dobra, inne pytanie. Czy planujesz na mnie jakiegoś trolla?
Nie wiem. Dobra, najpierw co do domu. Mi się wydaje, że nie.
Dobra, nie będziesz budował. No to kliknij. Co? Będziesz budował większy dom?
Nie, nie, jeszcze raz mi zadaj to pytanie.
Czy chcesz zbudować większy domek od tego domu w Minecrafcie?
Nie.
Dobra, kliknij. No, jeszcze, gdzie ty chcesz pomieścić tutaj większy dom?
No co?
O co ci chodzi?
No nie chcę większego domu. Dobra, nie, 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 bo to, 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 to.
Nie, dobra, to, to coś innego. Czy chcesz zrobić na mnie trolla? Bo to, to akurat chcę wiedzieć.
No tobie nie.
Na mnie nie, okej.
Nie.
Aha! To to fajnie!
No! Nie, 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 nie.
To to fajnie.
Jeszcze raz, jeszcze raz, bo ta, ten mechanizm jest chyba jakiś zepsuty. Halo?
Nie, to może ogólnie. Czy chcesz zrobić trolla na członkach serwera?
No tak.
No dobra. Aha, okej, no to chcesz zrobić to.
Ej, nie wiem, co się dzieje.
Czekaj, czyli chcesz zrobić na członkach i też na mnie. Jakiego chcesz zrobić trolla na mnie?
No nie, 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 na tobie nie chcę zrobić.
No jak nie? No, to chcesz zrobić na...
Nie chcę na Smolaksie zrobić. Nie, nie chcę, nie chcę.
Chce, chcesz na mnie zrobić... Nie chcesz, okej. O!
No jak to?
No chcesz na mnie zrobić trolla! Ale ty jesteś!
No nie chcę na tobie zrobić trolla. No mówię, że nie chcę na tobie zrobić trolla.
Dobra, czy będziesz dalej mi kradł item, itemki?
No nie, po co on ci kraść itemki?
No nie no, ty kurde, ty...
No! Ej, to jest ciągle kłamstwo, ciągle kłamstwo jest!
No, ej, ej, nie bij, nie bij, nie bij. Jak ciągle kłamstwo?
Ciągle jest kłamstwo. Ciągle jest kłamstwo, to jest zepsute, na, na, na to nie patrz.
Mhm. No, jak to mam nie patrzeć? Przecież to dobrze pokazuje.
Czekaj, to jest zielone.
Nie ma szans, to jest...
A to jest czerwone. Tak to nie, nie to tak.
Ale tutaj jest podpisane przecież.
Czy Smolax jest przystojny? Myślę, że tak.
No.
Dobra. Czy luferek jest przystojny?
A myślisz, że? No, że tak czy nie?
Nie.
<laughs>
Aaaa! Nie, no to jest jakieś
No i widzisz? O, wykrywacz kłamstw nie kłamie.
No, wykrywacz kłamstw jest jakiś...
Dobra, teraz jedno, uwaga widzowie, zostawcie teraz łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, bo teraz jest jedno z ważniejszych pytań. Luferek, czy jesteś na to gotowy?
No nie wiem, no bo ten to jest jakiś sto procent no scam chyba, no chyba scam.
Nie, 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 wykrywacz jest legitny. Sto, czekaj, czekaj, ja tutaj poprawię. Widzisz? sto procent legitny, nic nie oszukuję, nic nie, nie ma tutaj żadnego kłamstewka.
Mm. No nie wiem, no nie wiem, nie wiem, no dobra, no dobra.
Dobra, czy jesteś gotowy na to najważniejsze pytanie?
No dobra.
Czy kochasz Martynę?
Jakby się tak zastanowić.
Co?
I zastanowić jeszcze?
Co, co mam powiedzieć? Jeżeli ją bardzo, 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 bardzo kocham najmocniej na świecie, a jakiego najbardziej, bardzo, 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 bardzo na, na całym wszechświecie, no to co?
Kocham i wszystko wyżej.
Co?
Większ...
Stupido!
No, co?
Kocham Martynkę najmocniej na świecie.
Okej, sprawdźmy, czy to prawda, czy kłamstwo. Kłamstwo!
No!
O nie!
Kocham Martynę najmocniej na świecie.
Co? Kłamstwo, stary!
No, kocham ją najmocniej na świecie.
Ej, a czy ty w ogóle chcesz...
No, to jest na odwrót!
Czy... Nie, no nie jest to odwrót, stary!
To jest na odwrót!
Nie jest to odwrót! Przecież cały czas tak to działało.
To jest na odwrót, no nie!
Nie, nie, nie.
Kocham ją najmocniej na świecie. No.
Nie, a czy ty w ogóle chcesz?
Tak, chcę mieszkać z Martyną.
Dobra, to kliknij, no.
Nie chcę mieszkać z Martyną. No!
Co? Ja, dobra, ja teraz piszę list do Martyny i jej to zostawiam, żeby ona to przeczytała.
To jest jakiś żart. No co ty robisz?
No nie no, stary, przecież ona musi o tym wiedzieć.
No o co ci chodzi?
No, a co pokazał wykrywacz kłamstw? Przecież widzę to na własne oczy.
No nie, przestań, przestań!
Ej, ej, nie, nie.
Prze nie, nie, nie bij, nie bij, nie bij, nie, nie, przestań.
No właśnie.
A dlaczego jesteś taki niemiły dla mnie dzisiaj?
Jak ja jestem niemiły, to ty jesteś niemiły. O, jest książka z piórem. To ty jesteś niemiły.
Dla kogo jestem niemiły? Dla kogo niby?
Cześć, Martyna. Widzę cię. Nie, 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 zostawię. <gasps> Nie, dwudziesty ósmy lew. O, o ty.
Za to, że chciałeś mnie sprzedać na jakiś fake działającym tym!
Fake działającym, to sprawdźmy, możemy sprawdzić na mnie, co ty na to?
Dobra.
Dobra, to sprawdźmy, ja już tylko podniosę swoje rzeczy.
Dobra.
Zadaj mi jakiekolwiek tylko chcesz pytanie i zobaczysz, że ten wykrywacz nie kłamie, tylko wystarczy mówić prawdę, luferek.
Dobra, czy Full H D ma tysiąc osiemset dwadzieścia cztery piksele?
Nie, nie ma. Prawda. Mogę specjalnie skłamać, jak chcesz, żebyś sprawdził.
Czy chcesz, czy chcesz nadal ze mną mieszkać?
Ja z tobą?
Tak.
Przecież to nie ma sensu, jak my teraz mieszkamy osobno cały czas.
Czy chcesz ze mną mieszkać nadal w moim domu, w tym, którym mieszkamy w życiu prawdziwym?
A, mm, nie.
No.
Widzisz? Bo chcę z tobą mieszkać.
No to jest jakieś oszukane!
Nie jest oszukany, nie wiem, o co ci chodzi.
Nie! Masz tego nie wrzucać na YouTube'a!
No jak mam nie wrzucać?
Masz tego nie wrzucać na YouTube'a! Serio, stary, ja się nie zgadzam.
Emilia, udało się, chodź, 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 chodź.
Kurde.
Chodź, chodź, szybko, wychodź, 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 wychodź.
Oszukany wykrywacz kłamstw.
Ej, Emilia!
Tak, Smolax?
Wiesz, co się stało? Luferek odpowiadał na wykrywaczu kłamstw i wyszło, że nie kocha Martyny.
Co się stało? O nie, wyszedł z serwera, co się stało?
Co? Ej, musimy o tym powiedzieć Martynie.
No, musimy koniecznie jej o tym powiedzieć.
Ja mówię, trzeba do niej napisać książkę. Cześć Martyna. Nagrałem odcinek, gdzie testuję luferka na wykrywaczu kłamstw.
Mhm.
Wyszło tam, ciebie nie kocha i nie chce tak naprawdę, prawdę z tobą Mieszkać.
Tobą mieszkać.
Dowiedz się lepiej, o co chodzi, bo to jakaś masakra.
Podpisano Smolax i Emilia.
Smolax i Emilia.
Tak.
No trzeba to je zostawić w jakimś widocznym miejscu, żeby ona się o tym dowiedziała.
Mm, to jest jakaś skrzynka. To są jakieś rzeczy.
Jest, a nie, w niej coś jest.
To może tu.
Dobra, pożyczymy tą na chwilę. Ja ją postawię tutaj na środku, żeby to każdy widział.
Albo na górze, na górze, na górze może.
Na górze? Przy tym, przy Ibiszu, przy Ibiszu.
O tak, przy Ibiszu, to wtedy na pewno ona to...
Dobra. I tu jest książka, pod spodem dirt, nie wiem, a nie, dookoła śnieżki.
A nie masz y, tabliczki?
Nie mam tabliczki przy sobie, ale po prostu ona to, to na pewno to odczyta, bo luferek nie czyta książek, bo ich ma za dużo.
Kurde, bo... Okej, dobra, dobra.
Także widzowie, udało nam się, strollowaliśmy luferka!
Udało się! Ale on będzie miał dramę, nie mogę, naprawdę, to jest jakaś masakra.
Oby on się nie dowiedział o tym, że kłamaliśmy z tym wykrywaczem, ale ma za swoje. On oszukiwał z Emilią, że ona mnie nie kocha, a Emilia przecież mnie kocha.
No właśnie.
Ja też ją kocham.
Bardzo.